Dla Wojciecha to powiedzieć, że Krzysztof cały czas, o, płacze i płacze. Heh. Cały czas, o, płacze, pro, płacze i płacze. Cały czas. Cały czas płacze. Widzicie. Płacze i cały czas. Bo może się wypowiesz na ten temat.
Nie mam sił już wypowiadać się sam.
O, niech Wojtek zobaczy, jak ty płaczesz. O! I to Wojtek przez ciebie jest. Ja, on tak cały czas. Cały czas płacze i płacze. Ja tu spać nie mogę, bo cały czas przez ciebie, Wojciech, on płacze i płacze. I jak nie przyjedziesz, nie przyjedziesz, to cały czas on płakał. Będzie. I nie ma takiego czegoś. Cały czas, o, mówi: Wojtku, przyjedź, majorze, gdzie jesteś? I tak cały czas. Gdzie ty, majorze, jesteś? Masz przyjechać, bo on nie będzie, on się ucieszy. Prawda, Krzysztof?
Prawda, prawda, wszystko prawda jest. Ja nie chcę żyć już. Nie chcę. Nie chcę tej męki cierpieć. Ja chcę jamy. Chcę tej jamy. Tej Bożej jamy.
Cały czas on tak. Wróć, majorze! Wróć! Majorze! Wróć! Gdzie jest major? O, cały czas tak, o. Gdzie on jest? Majorze! Majorze, gdzie ty jesteś? Gdzie ty, majorze, jesteś? I wypowiedz się na jego temat, Krzysztof.
Ja już sił nie mam.
Mu, mo, może